Podjęcie uchwały w zakresie powołania prezesa wymagało bezwzględnej większości. Podczas posiedzenia Rady Nadzorczej trzydziestego maja w miejskich wodociągach spośród czterech osób zasiadających w Radzie, dwie zagłosowały za, jedna była przeciw, a jedna się wstrzymała. Tym samym Paweł Hryciów nie został powołany na kolejną kadencję jako prezes spółki. Do czasu powołania nowego spółką kierowali prokurenci Marlena Wysoczańska i Rafał Piątkowski. I to jego właśnie wyłoniono w konkursie na nowego prezesa podczas wczorajszego posiedzenia Rady Nadzorczej. Do konkursu zgłosiło się sześciu kandydatów. Po weryfikacji dokumentów tylko trzech zostało dopuszczonych do dalszego etapu. Jak mówi Anna Mieczkowska, ta spółka dzisiaj musi mierzyć się naprawdę z wieloma trudnościami, ale wierzę, że nowy prezes sobie z nimi poradzi. To człowiek, który od lat pracuje w miejskich wodociągach i kanalizacji, więc zna specyfikę spółki, zna jej problemy, a także załogę. I dzisiaj załoga deklarowała wolę współpracy.
Prezes ma mnóstwo właśnie mm, takich trudnych spraw, ale ja wierzę, że sobie poradzi. Podstawowym problem to jest problem związany z taryfami. Czekamy na uzasadnienie do wyroku. Wiemy już, że wygraliśmy sprawę z Wodami Polskimi, więc czekamy, co znajdzie się w uzasadnieniu wyroku. Natomiast już z pierwszych informacji od pełnomocnika, który uczestniczył w rozprawie, wynika, że sąd jednoznacznie stwierdził, że spółka prawidłowo lokuje koszty, czyli według miejsca powstania, i że prawidłowo przygotowała ten wniosek, eliminując subsydiowanie skrośne, czyli to, o czym ja mówię od pięciu lat. O tym, że nie można uśredniać ceny i nie mogą oczekiwać moi koledzy wójtowie i nie może od nas oczekiwać dyrektor R Z G W uśrednienia ceny, czyli tym samym nie mogą oczekiwać od nas tego, że my, mieszkańcy naszego miasta Kołobrzegu, będziemy płacili za mieszkańców innych gmin. To musi być wszystko zrobione zgodnie z ustawą i rozporządzeniem i sąd tym razem przychylił się do tego wniosku. Czekamy na uzasadnienie wyniku, będziemy, wyroku, będziemy Państwa o tym informowali. Więc prezes ma mnóstwo właśnie mm, takich trudnych spraw, e, ale ja wierzę, że sobie poradzi. To jeszcze raz warto to przypomnieć, że prezesem został mm, człowiek, który od lat pracuje w spółce, więc zna specyfikę